Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami pogadanka, komentarz, refleksja, coś na temat, który przewija się ostatnio w internecie jak fala albo jakiś spazm rozkoszy. Pojawiło się kilkanaście czy nawet kilkadziesiąt komentarzy, wiadomości, pytań na Facebooku, czy powiedziałbym, co myślę o opublikowaniu trailera i daty premiery kolejnej części Battlefield, oznaczonej dość oryginalnym tytułem po prostu 1. Wiele osób mówi, że powinno się tą grę nazywać Battlefield 1 albo coś takiego, ja wolę polskie określenie Battlefield 1 i po prostu takie będę tutaj używać. Internet eksplodował. Cały zachodni YouTube to jeden wielki Battlefield 1, jak będzie Battlefield 1 Reaction. I do tego 100 tysięcy, 200 tysięcy wyświetleń, jak jakiś gość po prostu przez minutę pokazuje unoszenie brwi albo otwieranie ust, nic nie mówiąc, i taki materiał się kończy i ja nie rozumiem po prostu fenomenu takich reaction video, jak to jest popularne, i chyba dopiero teraz odkryłem, jak dziwny jest ten zachodni YouTube i ta cała moda na te reakcje. Znaleźć można oczywiście dużo bardziej rozbudowane materiały na ten temat, również w języku polskim, na przykład u Kromki. Ludzie nawet starają się z krótkich, sekundowych wyrywków rozpoznać bronie użyte w tym trailerze w stosunku do broni prawdziwych, realnych. Ja bardziej podejdę do tego pod kątem na początku historii serii, tego jak wspominam część Battlefielda, jak zmieniło się moje podejście między oczywiście konkurentem Call of Duty a Battlefieldem. Spróbuję też opisać wam trochę momentów z tej prezentacji trailera, które najbardziej mnie zainteresowały. Jeżeli chodzi o historię tej serii, to grałem chyba w każdego Battlefielda, jestem śmiało przekonany, że w każdego. Nawet te, których na PC nie było, mowa tutaj o Bad Company 1. Był też tam trochę mniej znany 1943, który okazał się <laughs> no, troszeczkę klapą i był też 2143, który bardzo mi się podobał. Pewnie część osób zapyta, jaką mam reakcję na ten cały hashtag RIPCOD, czyli Rest in Peace Call of Duty, koniec Call of Duty, do widzenia, możecie zamknąć studio, czy tak dalej. Czyli tę wielką bitwę, jaka się zrodziła na lajki, dislajki pod oficjalnymi trailerami oraz jak oceniam tą całą masę przeróbek, gdzie wkleja się na przykład logo firm DICE, Activision oraz loga Battlefielda i Call of Duty. Powiem z perspektywy historii tego, jak ja grałem no, od lat 2000 do dzisiaj, czyli już <laughs> mniej więcej 16 lat. Call of Duty zawsze było dla mnie wyżej od Battlefielda do 2010 roku. To znaczy, w Battlefield 1942 grałem, w BF2 grałem bardzo dużo, 2142 też grałem i wszystkie jakieś tam odpryski, które były po drodze, jakieś free-to-play też grałem, ale wtedy jakoś zawsze Call of Duty bardziej mi się podobał do tego mniej więcej 2010 roku. United Offensive, 1, World at War, do momentu pojawienia się Bad Company 2 na PC, dla mnie COD był wyżej. Ówcześnie konkurujący na przykład Modern Warfare 1 i 2 odebrałem jako gry bardzo propagandowe. Przestała mi się podobać ta seria i ta zamkniętość tego Call of Duty. Powiedzmy, Zatrzymanie się w technicznym rozwoju tej gry, tej serii, a zaczęła mnie właśnie jarać destrukcja otoczenia oraz duże pola bitew, jakie zaczął oferować Battlefield. Następnie kolejne części CoDa, czyli Modern Warfare 3, cała seria Black Ops. Było to jak pstryknięcie palcami. Nawet nie zauważyłem tych gier, że tak dużo ich wyprodukowano w te 5 lat i nawet ich nie dotknąłem. Nadszedł BF3, który dla mnie był rewolucyjny. Muszę przyznać, że dla mnie to była po prostu jakaś technologiczna rewolucja. Potem również dla BF-a w mojej ocenie nastała troszeczkę kiepska passa po trójce. Czwórka. Mimo że dzisiaj jest grą bardzo dobrą, to był, no nie oszukujmy się, modem do trójki. Potem był strasznie słaby, nieudany Hardline, który był w sumie czwórką w innych realiach oraz taki w mojej ocenie wykastrowany Battlefield, czyli Battlefront. I ta kopiowalność tych części Battlefielda zaczęła być bardzo mocno wyczuwalna, ludzie zaczęli na to bardzo mocno narzekać. No i seria Battlefield miała też po prostu problem. Kampania od Bad Company 2 zdaniem wielu ludzi ssała. BF3 wątek z dupy, BF4 jeszcze gorzej. O Hardline już naprawdę dzisiaj chyba pod względem fabularnym nikt nie pamięta. W przypadku Battlefield 1 mamy otrzymać zupełnie inne, nowe uniwersum, bardzo rzadko dotykane w grach, w strzelankach już w ogóle tym bardziej. Pierwsza wojna światowa. Chyba nie przypominam sobie gry w pierwszej wojnie światowej, jeżeli chodzi o strzelanki, z ostatnich wielu, wielu lat, które miałyby tryb single player. DICE oraz Electronic Arts zawsze robiło dobre trailery. Nutka wpadająca w ucho, tak było w BF3, w BF4, plus dobranie odpowiednich kadrów. Pokaz BF1 zrobił wrażenie, mimo to, że to jest tylko trailer. Bardzo fajnie wygląda tutaj historia z Twittera, gdzie ludzie ze studia DICE po publikacji trailera Call of Duty pękali do rozpuchu. Solidnym, takim wręcz internetowo-trollowym charakterem zaczęli jechać po ludziach odpowiedzialnych za Call of Duty i mieli cholerną rację, bo ich trailer pokazujący BF1 kilka dni później, czy tam dosłownie chwilę później, został odebrany dużo, dużo lepiej. Na temat tego, co będzie w BF1, na razie niewiele wiemy. Oczywiście czym prędzej, bliżej do premiery, tym pewnie będziemy wiedzieć jeszcze więcej. Pewne jest jednak jedno, premiera zapowiedziana, na razie zapowiedziana, kto wie, czy nie będzie przesunięta, miejmy nadzieję, że nie, na październik tego roku, czyli zaledwie parę miesięcy do przodu. Bardzo mi się spodobało to trzymanie graczy w niepewności. W trybie sieciowym 4 klasy do wyboru. W mojej ocenie troszeczkę mało. Niektórzy są zwolennikami tego, żeby było mało klas, inni wolą, żeby w ogóle nie było klas. Ja wolałbym, żeby było ich troszeczkę więcej, na przykład 6. W trybie jednego gracza podobno osobne historie osobnych bohaterów, osobnych postaci, czyli leciutki zwrot w stosunku do tego, co zawsze było w Battlefieldzie. Mamy mieć tutaj do wyboru konkretne ścieżki, a nie jedynie durne decyzje, Na przykład kogo zabijemy pod koniec gry, jak to było w Battlefield 4 i sorry za spoiler, jeżeli ktoś jeszcze w arcysłabego single player BF4 nie grał. Tam jest prosty wybór, albo lewy, albo prawy i to jest w sumie jedyny wybór w tej grze. Na trailerze widzimy m.in. czołgi. Tak, mają być, konie też mają być i poświęcone ma być im całkiem sporo pracy. Tak, będą też konie w multiplayer. Pierwsza wojna światowa to też wojny okopowe, że tak ujmę, oraz gaz musztardowy. Na trailerze dostrzegamy kłęby zielonego dymu, miotacze ognia oraz akcję toczącą się w ciasnych, wykopanych korytarzach. Chyba jedną z bardziej majestatycznych rzeczy jest tutaj sterowiec. Na razie potwierdzone jest to, że sterowiec po prostu będzie, ale sterować będziemy mogli okrętami, tak jak to było dawno temu w 1942. Może nie roku, tylko Battlefield 1942. Tam okręt służył jako lotnisko, punkt zbiórki do szturmu oraz posiadał własne działka, na których mogliśmy siedzieć. Te okręty były po prostu bardzo duże. Mogliśmy z każdej strony gdzieś tam coś tam robić i tutaj ma być to przywrócone. Czy tak będzie w przypadku sterowca? Tutaj raczej podejrzewam, że jest to raczej element trybu jednego gracza, ale marzy mi się, by działał na zasadzie Tytana z 1942. To znaczy może inaczej, na zasadzie takiej jak to było w 2142, ale w grze z 1942, czyli żeby ten Tytan w Battlefield 1 był miksem okrętu z 1942 z tym, co oferował 2142. Chociaż ciężko by ten wielki obiekt z niewielką gondolą dla pasażerów robił za jakąś latającą bazę, jak to było w 2142, i bardziej ze swojej perspektywy przewiduje ten sterowiec w trybie dla jednego gracza. Wielu zapyta, jak tu jest z broniami. No jest to pierwsza wojna, tak? Czyli zdaniem wielu tutaj ekwipunek będzie bardzo ograniczony. Po tym, co ludzie powynajdowali z trailera, nie mamy się czego obawiać. To, że jakaś broń istniała w tamtym okresie, nie oznacza, że te przez parę lat tego konfliktu zbrojnego nie była ulepszana czy zmieniana. Dość istotną sprawą mają być bronie do walki wręcz, na przykład bagnety. Jeżeli chodzi o latanie na przykład samolotami, to trailer oczywiście pokazuje nam latanie, samoloty, te z okresu pierwszej wojny, skoro nie będzie tutaj namierzanych ręcznych Stingerów czy innej cudownej technologii przyszłości, to podejrzewam, że samoloty po prostu będzie dało się zestrzelić z jakiejś cięższej broni palnej. Bardzo ciekawie wypada pewien moment trailera, macie to teraz na ekranie, gdzie koleś siedzi w skrzydle samolotu i tutaj mam mocne podejrzenie, że takie prucie mogło być w trybie sieciowym. Wypada i wygląda to po prostu mega. Chociaż wspominam tutaj troszeczkę scenkę z Battlefield Heroes. Skoro już nawiązałem do bekowej gierki z serii Battlefield, to mam nadzieję, że... No, mam bardzo mocną nadzieję, taką z ręką na sercu, że Battlefield 1 nie będzie grą z jajcem. Nie chcę tutaj power-upów, nie chcę tutaj bohaterów jak z Battlefronta, Bo widzimy takiego na trailerze, takiego przekokszonego, dobrze uzbrojonego, wręcz pancernie zapakowanego typa. Nie chcę takich bohaterów w tej grze, nie chcę tutaj podnoszenia zabitego kolegi 10 razy. Z tego, co zacny kolega Kromka Chleba opowiadał na swoim kanale, bo w końcu był w Berlinie i widział gameplay gry, zanim zostanie udostępniony ludzkości, to wspominał, że gra jest ciężka, mosiężna, nieprzesadnie powolna, ale taka po prostu realna. Nie Call of Duty-owa, gdzie przeładowanie trwa ułamek sekundy, gdzie biegamy bardzo, bardzo nienaturalnie szybko. Ponoć Battlefield 1 jest taki wręcz bardzo naturalny i taką grę chciałbym, gdzie jest dynamika, gdzie są eksplozje, wybuchy, destrukcja otoczenia, gdzie czuć grad pocisków, ale jednak to, co robimy, nie jest takie szybkie, że czujemy, że faktycznie to, co się robimy naturalnie. Finalnie rzecz biorąc, w przypadku NO jedna zasada. Never preorder. Poczekam na betę i nawet jeżeli będą pojawiać się jakieś gameplaye, nowe informacje, budowany hype, nawet jeżeli będą jakieś live'y przedpremierowe, nie kupię tej gry, dopóki sam nie będę miał możliwości zagrania. Chociaż muszę przyznać, że support NO działa wybitnie dobrze, bo zakup Battlefronta zajął mi 15 minut, bo cały czas coś muliło, wieszało się, lagowało, na parę dni oczywiście przed premierą Battlefronta, a refundacja zakupu, czyli zwrot pieniędzy, zajęła Originowi całe 5 minut. Nawet nie pytali, czy mam z tą grą jakiś problem, od razu oddali mi hajs. No, więc poczekamy, zobaczymy. Na razie nie jestem nastawiony źle, nawet powiedziałbym leciutko pozytywnie, leciutko zielono, bo jest to uniwersum, którego gracze chcieli. Chcieli czegoś innego, nie chcieli już czasów mniej więcej dzisiejszych, nie chcieli czasów przyszłościowych, co się oczywiście odbiło na Call of Duty, chcieli czegoś nowego i to dostali, więc jestem delikatnie zielono nastawiony, może zielono w sensie pozytywnie nastawiony do Battlefield 1. Na pewno będę w to grał, prędzej czy później, sądzę, że raczej tą grę kupię, ale na pewno nie przed premierą, na 2-3 miesiące przed premierą. Po prostu poczekam, ale hajsu na razie nie dam, do premiery albo do bety nie zamierzam tego tytułu kupować. Tyle.